Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Na dzisiejszych zajęciach opowiem Wam o moim instrumencie, a pomysł podsunęła jedna z Waszych koleżanek podczas ostatnich zajęć, kiedy poprosiła mnie, żebym przywiózł perkusję na zajęcia. Ze względów technicznych jest to niemożliwe, ale ponieważ mamy taki fajny kontakt teraz ze sobą przez te filmiki, więc chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam o rytmie, ale też i o perkusji, która w moim życiu jest bardzo, bardzo ważna. Zapraszam. Jak widzicie, to jest mój zestaw perkusyjny. Zaczniemy od werbla. To jest werbel, który ma sprężynki i brzmi tak.
W zestawie perkusyjnym mamy też tomy. Te dwa bębny akurat w tym wypadku nazywa się tomami i brzmią mniej więcej tak. Słuchajcie, mam tu też oczywiście talerze. Nie takie do jedzenia, ale talerze, które wykorzystuje się w grze na perkusji. Ten talerz jest bardzo specjalny, jest największy, nazywa się Ride. Są też talerze takie jak Crash. Tutaj z mojej lewej strony, którego za dużo nie widzicie, ale jest hi-hat. Pokażę go za chwilkę. Tutaj mamy jeszcze jeden crash. Fajny talerz, który nazywa się China, czyli Chinka. Talerzyk, który imituje dzwonek, tak zwany bell. No i hi-hacik. To jest hi-hat. To są dwa talerze, zobaczcie, które za pomocą nogi zamykam, bądź też uderzam pałką. I potrafię też zrobić tak, że dźwięk jest długi. Głośny i długi. Hi-hat, czyli popularnie nazywany wysoki kapelusz.
Z takich ciekawostek chciałbym Wam pokazać jeszcze instrument, który nazywa się krowi dzwonek. Tak brzmi. To wszystko powoduje, że możemy zbudować bardzo fajny rytm przy użyciu tych wszystkich instrumentów i między innymi przy użyciu cowbellu. Cowbell popularnie nazywany jest tak jako krowi dzwonek. Bardzo często też na pewno widzieliście taki dzwonek zawieszony u owiec w górach. Natomiast taka ogólna nazwa tego krowi dzwonek, po angielsku cowbell. Warto jeszcze wspomnieć, słuchajcie, o całym arsenale różnych sprzętów do grania właśnie na perkusji. Tutaj mamy rózgi o plastikowych końcówkach. Oczywiście pałeczki, różnego rodzaju pałeczki. Widzimy. Mogą być też pałeczki z takimi mięciutkimi główkami, zobaczcie, które dają taki efekt. Oraz szczotki. Efekt szurania. Szczotki popularnie zwane są też miotłami. Tak, widzimy? Mam nadzieję, że ta krótka opowieść o moim instrumencie sprawiła Wam radość. Do zobaczenia na zajęciach i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie.